Witam w kolejnym odcinku Bitwy Tygodnia, tym razem z pokładu AMX M4, czołgu, którego chyba jeszcze nie pokazywałem. I dzisiejszy odcinek będzie poświęcony właśnie niemu. AMX to teoretycznie czołg ciężki, siódmy poziom francuskich czołgów ciężkich, prowadzący do słynnego AMX 50-100. Czołg jest ciężki raczej z nazwy. Mamy 100 mm z przodu, pod ładnym kątem, co potrafi coś odbić, jeżeli jeszcze skontujemy. Boki, absolutne masełko. Tył, T1 Cunningham to potrafi przebić z pocisków premium. Więc na pancerz boczny ani tylny liczyć absolutnie nie można. Tutaj wybitne losowanie. 7 siódmych poziomów. Jestem w plutonie z Paje i Stedarem. Paje wbija się na górkę szybko. Górka tutaj jest bardzo istotną pozycją, można na niej sporo zrobić. Ja podjeżdżam na przepychacz, żeby po pierwsze bronić Paje, a po drugie się wbijać tą stroną gdzieś. Zobaczymy, a nuż się uda. Oni mają znacznie lżejszy skład, jestem jedynym czołgiem ciężkim mojego poziomu. Oni nie mają nawet czołgów ciężkich szóstego. Szukam jakichś celów, używam na tym czołgu przyspieszonego skupiania, ponieważ czas celowania jest słaby. Używam lornetki, bo jestem skąpy i chyba jeszcze naprawiaczki. Tutaj sądziłem, że ten Cromwell będzie raczej tam z prawej, trochę się pomyliłem, ale teraz się zaświecił dzięki temu, że strzelił przy lornetce, bo może go Paje zaświecił. W tym momencie go chyba trafiłem. I Stedar ruszył do przodu, trochę się nie dogadaliśmy. Plan był taki, że owszem, ruszymy do przodu, ale w założeniu mieliśmy najpierw wybić opozycję na górkach i to się nie do końca udało. I ten E25 obrywa po raz drugi. On nie ma jakiejś wybitnej penetracji, więc E25 da się przodem odbijać. Ale bokiem absolutnie nie. Tutaj KW1 obok działa. I zbieram kolejne rykoszety. Co jest fajne, bo pancerza wiele nie mam, ale uprzedzam, że strzela do mnie tylko AT2, którą ten pancerz jest w stanie wytrzymać. Na razie bitwa nie jest zbyt wybitna. Z 3 do 5. Druga flanka nam padła. My jesteśmy prawie wszyscy tutaj. I popełniam dość ryzykowną Decyduję się na dość ryzykowną rzecz. Ruszam do przodu. Teoretycznie powinienem tam zawrócić i bronić bazy, ale uznałem, że wybiję tutaj tych snajperów i miałem nadzieję, że ktoś bazę obroni, na przykład Pajek, który miał do tego całkiem niezłą pozycję do wsparcia naszych artylerii. Ponieważ pojechałem tutaj, już nie mogę się wrócić, powrót tędy prawdopodobnie kosztowałby mnie większość życia. Pozostaje mi tylko liczyć, że ktoś obroni bazę. Wroga artyleria spisuje się wybitnie, już ma 5 zniszczonych naszych. Muszę ją zabić. Jak najszybciej. Paje zauważa tego pancera sflaczałego. I jest dekap. Tutaj zauważam susetkę. Y. Celuję, strzelam. A właśnie, działo. No i jeszcze zastrzelmy tego Hellcata. Działo ma średnie obrażenia 300, przy penetracji 165 na pociskach zwykłych. I co ciekawe, pociski złote mają 330 średnich obrażeń. I dodatkowo 223 penetracji, więc na pociskach złotych to działo jest absolutnie wybitne. Jak na razie 4 strzały, 4 zniszczone wrogie maszyny. Na górze widać. Po kolei padło L25, Su-100Y, Hellcat i tym strzałem kończę swoją serię rzeźnika. Ale i tak 4, mając średnie obrażenia 300 na 7 poziomie. Było nieźle. W tym momencie uciekam przed tym AT2. Nie mam chwilowo ochoty się z nim strzelać. Paje tam broni się na górce. Celuję do tej artylerii. Jest piąty zniszczony przeciwnik. Ich grill na szczęście pudłuje. Celuję. Jest specjalista. Pancer 38 NA obrywa. Od przodu on mnie nie przebije, od boku niestety raczej tak. A T2 tak samo od boku mnie raczej przebija. Absolutnie koszmarne moje prowadzenie w tym momencie. Straciłem już masę życia. Strzał z woleja do AT2 to mi się nie mogło udać. W tym momencie wiem, że przegrałem, ponieważ ta AT2 uniemożliwia mi powrót do mojej bazy. Ta decyzja o pojechaniu do przodu była nie najszczęśliwsza. Była jeszcze szansa to wygrać. Ale tego nie zrobiłem. 2 sekundy do zajęcia bazy. A jeszcze pokazuję, jak nie strzelać do AT2.
Dopiero w tym momencie celuję tam, gdzie powinienem, czyli po włazie dowódcy, wieży dowódcy. I tak się praktycznie kończy ta bitwa. 7 zniszczonych wrogich maszyn. Beznadziejne decyzje taktyczne. Beznadziejne celowanie. A i tak wystarczyło na odznakę mistrzowską. Ech, chyba nie mam nic więcej do powiedzenia. Ale trochę zaczynam wątpić w odznaki mistrzowskie, jeżeli ja po tak beznadziejnej grze ją dostaję. No do zobaczenia w kolejnym odcinku.